Are you watching today's match?
Dobrze kraje to mu.
<laughs> On mówi, że sobie kupuje McCoffee i że mamy podejść pod McDonalda. Witam wszystkich. Obiecany stream dzisiaj z loży. Lecimy z tymi k***ami z Holandii. Jeszcze chcę, żebyśmy obejrzeli dwie rzeczy przed wyjściem.
Słuchajcie, kurwa, dzisiaj walimy ich na cipę do zera. I ci zawodnicy, oni nie muszą dobrze grać, oni to wiedzą.
Naładujmy się tą energią.
Tak, tak, walimy ich do zera, walimy ich na cipę, walimy ich do... I wiesz, i ta energia już wygrywa. On tam z kaziora kopnie, odbije się piłka, kampa trawy, kurwa, jest bramka.
Tak jest.
Rozumiecie? Na tym polega w ogóle życie. Że niekoniecznie tam jakby umiejętności są ważne, tylko ta energia w sobie, w środku, wiara, kurwa, wiara.
Jaki wynik obstawiasz?
Dzisiaj...
Bardzo dobre pytanie. Wczoraj był stream, ale jest taki kupon postawiony za dwie stówki. Nawet jeśli przegramy, to będę się cieszył, jak dostaniemy trzy kartki. Ogólnie no tutaj też sobie postawiłem jeszcze inne, takie już za mniejsze kwoty. Ogólnie ja wczoraj to pokazywałem, że zrobiłem dwa kupony na Niemcy za łącznie 70 zł. Oba wygrałem i tą wygraną wrzuciłem tutaj i wczoraj wygrałem 370 zł. Więc to i tak są pieniądze wygrane. Ja tu mam jeszcze te 160 na koncie odłożone. To sobie wypłacę te 70 i będę grał za to, co wygrałem już. Teraz jest plan taki, że idziemy pod Arkadię, tam będą miniacy. Na jakąś 14:40 musimy być w tym Ninesie. Pół godzinki się pobujamy i zobaczymy, czy się znajdą jakieś kurwy, co nie oglądają meczu dzisiaj. Ciekawe, czy kibicuję Polsce dzisiaj. Are you watching today's match? Poland versus Netherlands?
No, Poland versus what?
Netherlands in Euros. So you don't know about this match anything?
I don't know, but I like Netherlands.
Okay, so you are rather for Netherlands in this match than Poland.
Maybe yes.
Okay, thank you. No i widzicie, no. Tak to jest. Jest. I panterek. Ludzie się pytają, czy znasz George'a od automatów.
Znam, znam. Mój dobry koleżka, co nie?
Przepraszam panów, jaki dzisiaj wynik będzie? Żadnych tych? Obstawiania żadnego? Ale liczymy, że coś się uda.
Ty,
Dobra. Dobrego meczu. Co?
Nie oglądam tej propagandy. Siema, jaki wynik się obstawiacie?
Siema.
Będzie 2-2, myślę.
Chciałbym, żeby Polska wygrała, ale myślę, że przegra 2-0 niestety.
Nie no, nie mów tak.
Nie no, będzie 1-1.
Będzie 2-2 chociaż.
1-1 optymistycznie.
5-0 dla Polski.
No.
<laughs> A myślicie, Lewandowski będzie grał?
Nie.
To była zasłona dymna Probierza, on nie ma kontuzji.
Tak?
No tak.
Myślę, że będzie 2-2, a jak Polska ma wygrać, to 5-0.
Okej. <laughs> Co tam jest szamane?
I am street photograph.
Ty! My sobie robiliśmy, jak coś Izraelczycy do nas podchodzą i excuse me, excuse me, can you picture, can you picture?
Siema.
Witam wszystkich.
Życzyli nam powodzenia dzisiaj w meczu, więc może wygramy.
Jak idziemy? Tramwajkowa?
No tramwajem myślę, bo tam jedynką podjedziemy i będziemy.
No dawaj żabka.
Gdzie idziemy mecz oglądać? Idziemy do Ninesa, do knajpy Lewandowskiego, mamy tam lożę VIP, rezerwację.
Jakbym miał obstawiać to w wyniku Buchmachera, ale tak szczerze, jakbym nie był Polakiem, no to bym obstawił 2-0 dla Holandii, ale że jestem Polakiem, jestem patriotą, to obstawiam 1-0 dla Polski.
Ja właśnie z tego powodu, że jestem patriotą, powiedziałem sobie, że nie stawiam Holandii na kuponie, bo nie mogę pozwolić na to, żeby cieszyć się z porażki naszych.
Ja jestem top 50 w Polsce w UEFA Gaming, ja obstawiłem 3-1 Holandia. Chcę mieć punkty po prostu.
No to gratuluję.
Pierdalaj.
Się przekopiemy zaraz.
Naszą polską reprezentację. No ale wy serio w to wierzycie, że my zdobędziemy chociaż bramkę takim składem?
No patrzę na to, że gra Romańczuk i Buksa, no
No nie róbcie se jaj, no szczerze.
No wygrywamy.
Porównuj tutaj nawet zespoły, no Jagiellonia, Białystok, Liverpool, Manchester City, Milan, PSV Eindhoven, Inter.
Nie no weź, no szczerze, no to nie róbmy jaj, no to się skończy.
Ty no jak u nas gra Salamon z Lecha i Romańczuk z Jagiellonii.
Znaczy, ja nawet nie liczę, że wygramy, ale po prostu damy takie emocje.
Remis, przepchniemy remis, przepchniemy remis.
Nie, ale dobra, tak szczerze. Salamon, Lech Poznań, De Vrij, Inter. Proszę dalej, Romańczuk, Jagiellonia, AC Milan to jest.
Ile płacicie za lożę? Nic. Za nazwisko. Wy wszyscy wchodzicie do tej żabki? Do żabki? Ja zostanę przed, nic nie chcę.
Trzeba kupić soczek z gumisijami.
Legia, Legia, Legia!
Co? Nie, ja nic nie chcę. Jakie dzisiaj obstawianie na mecz?
Legia 3-0.
Polska gra, nie Legia dzisiaj.
Polska gra 3-0.
Oby tak było.
Ale tak ma być.
No będzie, będzie.
No, siemanko. Jak tam leci to? Legia champion!
Wygrywamy dzisiaj. <laughs>
I chuj nas to interesuje. Git!
Polska gola.
Chodź tu.
Polska gola.
Legia champion!
Biało-czerwoni.
Ha!
Tak, Polska.
Polska! Polska! Chuj nas to interesuje.
Dobra, to wygrywamy dzisiaj.
No a jak?
Mordo, to przekraje to mu.
No. <laughs>
Ja pierdolę, przytulam się z jakimś menelem.
Posłuchaj mnie. Serio dzisiaj można pić w miejscu publicznym?
No tak, no, jak jest mecz Polski.
Można? Nie, czy niech czat ale...
To jest jakieś info z piątnicy.
Nie, serio, jak Polska gra mecz, można pić w miejscu publicznym.
Ale to tam pójdźmy na jedynkę, tam nie jeździ jedynka.
Nic ci za to nie zrobię.
To jest to? Tak, dawać donaty, bo kurwa nie będzie live'a z tego. Dobra, zamawiam, tylko macie mi przelać, nie?
<laughs>
Za ile z tego będzie ten? Za 3 minuty będzie. Za 8 minut będzie pajac. Co? Za
Co ty
Co za
8 minut. Ale
gadasz?
kurwa...
bym coś powiedział, co nie?
Co ty powiedziałeś?
Co?
Przepraszaj.
A, przepraszam, Twitch Administration.
Lewandowski kontuzję ma, to z wami na loży będzie? No, ja myślę, że pani Anna nas odwiedzi tam na baczatę jakąś.
Ty pokaż, bo oni nie widzą youtubera.
Ile mamy osób w ogóle?
Nie widzieli outfitu też.
Uj.
Koszuleczka.
Czarny, co ty na Polonie idziesz?
Koszuleczka. Air Force'iki.
Świeże, nowe.
Świeżutkie. No tak, Marcin.
No. Ty, co to jest za kamera wtedy?
Weźcie teraz zdjęcie, zróbcie klipa.
Ty, za 7 minut będzie. Jaki to jest?
Nie, no weź go, jaki Nie, weź wyłącz na chwilę dźwięk, bo muszę go...
<laughs>
Ej, no my nie zdążymy na ten mecz, no zaraz tego...
No kurwa, mówiłem, jedźmy tramwajem.
A ty ile masz? To dawać.
No teraz, jak jest Bolt zamówiony?
Za chwilę będzie, no. No ale no gdzie jest ten C, C, W, B, kurwa, E.
3 minuty, no.
Hello.
Przeproś.
Sorry, Twitch administration. I'm street photographer there. On my TikTok channel.
Hello!
No weź z nim gadaj, bo ja nie wiem, w ogóle on w jakimś chińsku mówi, ty. Weź go na głośno mówiąc.
Halo.
Yeah.
Yeah, I can.
Niech on to
We are on the pin in the Uber at bus stop. Rondo Radosława. You should have it on your map. Once again, please. For me? Ah, okay. Okay, so we can go to this McDonald's. Okay. Alright.
Gdzie on jest?
Nie no, chłop se jaja robi.
Gdzie on jest?
On, wiesz, co on mówił?
Ty! On jest z Holandii na 100%.
<laughs> On mówi, że sobie kupuje McCoffee i że mamy podejść pod McDonalda. <laughs>
Nagrałeś to?
Ja nie wiem, czy to było słychać, ale on tak, I'm buying McCafe for you, for you. On tak mówi, for you. Ja już tak, że to się dla mnie, kurwa.
Na pewno to jest jakiś street photograph on TikTok, no.
Chłopcy stoi!
Pod McDonald's i kawę kupuje.
No to mamy do niego iść, mamy do niego wejść.
My nie zdążymy na ten mecz, no.
No.
No nie jedzie. Ja tu straż miejska jeszcze. Nie wiem, takiej akcji też nie miałem.
Hello.
Hello.
Hello, bro.
<laughs>
Back.
So today is there a football?
Yeah.
Yeah. Poland versus Netherlands.
So who will win? What do you think?
Poland.
Poland, of course.
Oh, I think the game will be 1-0.
Poland. 0.
Netherlands will win.
Oh, bro.
Oh my god, are you stream?
Yeah, we are streaming on Twitch.
How many people are there?
200.
Really?
Yeah.
Oh my god, everyone saw my...
<laughs> Yeah. Everyone was laughing about that situation you are <laughs> ordering iced coffee.
Oh my god, you will be very famous now. So tell that the boat driver is buying McDonald's. <laughs> So you are boat driver and I am client. Dzień dobry. Dziękuję bardzo.
Mam paragon tylko.
I dzięki.
And where you from?
From Azerbaijan.
Okay.
Azerbaijan, no playing that song.
Ten, jak on miał ten napastnik?
Emreli.
Emreli. You know
Emreli.
You know Emreli?
Emreli?
You know
Yeah.
Yeah.
He is playing in your...
Legia Warsaw.
Striker. He play in Legia Warsaw.
Yeah, in Legia Warsaw.
Yeah, he's the best
Striker, yeah.
Striker.
football player.
Okay, so I see that viewers increased to 250. You made content for us.
Yeah,
<laughs>
just give it to me. I will. Hello, people.
250 osób. To jest ten content.
Do you know who is the Amy?
Ale jak się bawicie z tyłu? To jest stream z Ubera!
Ty, spytałem go, you know this Uber, wiesz, C W E R.
Bro, you heard about that situation with Ukrainian person had in Uber? Like, he was Uber driver and he not allowed people to drink beer in his car and he got smashed.
Oh my god, really?
You didn't heard about that?
So, no, I haven't heard about it.
Okay. Okay.
Tylko w Polskę obiegła, nie Azerbejdżan. Powiedziane.
So this is your location.
Yeah.
Yeah, thank you.
Yeah.
Yeah, bro.
You are
Thank you very much.
Thank you.
welcome.
Thank you.
Widzę, że pani w koszulkę ubrana. Jaki wynik dzisiaj będzie?
1-1.
1-1. No, fajny by był.
Ten młody.
Zalewski?
Nie, Urbański.
A Zalewski już z golem widziała pani?
Tak?
<laughs> No.
Ale nie dam rady, tą bramkę, ale...
Siema. Gdzie szalik? A, jest, jest. Sorry. Jaki wynik będzie?
Kurde, 2-1. Kojarzę cię z YouTube'a, OG Sliwa, nie?
Dla Polski? Tak? Tak jest, no.
Siema. Dobra forma, byku.
Dzięki, stary. Ty też widzę, że mocno. Pokaż formę. No jest szeroko.
Przypiąć?
No, możesz przypiąć. O, jest konkret. <laughs>
Zajebiście. Wiesz co, ja lecę poszukać leżaków, trzymaj się.
Dobra, no. Siema. Jest pan Świątek! Czemu nie masz biało-czerwonych, jak mówiłeś?
No pana Świątka!
Najbardziej czerwone jakie miałem wziąłem.
Dobra,
Jaki wynik pani obstawia?
2-1.
Okej, dla Polski?
Tak.
I o to chodzi, o to chodzi.
To jest to.
Ja jednak zmieniam zdanie 3-1 dla Polski.
<laughs> Dobra, to co, wchodzimy, nie?
Dobra, jedziemy. Barwy Polski, szary. Ja dziś na szaro-czerwony.
No, tak, mamy rezerwację. Ja tutaj od kelnera jestem jednego.
A, to na rezerwacja jest na dole.
Okej, czyli na którym piętrze? Na -1. -2. Kurde, mogłem zmutować ten streama. Jeszcze on jakieś problemy będzie miał.
Chodzimy jak szefy, jak zwykle.
No. Wiecie, co jest właśnie najlepsze?
Ona taką minę zrobiła, ty, ona taką minę zrobiła, jak mnie zaskały tego z roboty
No.
Ona tak.
wyjechać.
Aha, ja pierdolę. Ona tak. A.
Na -2.
Aha, ja.
Ale mamy tutaj miejsca, panowie. Terek, pomyliło ci się coś. Nie. Ja siadam na środku. Ty będziesz tutaj z kamerą. Teruś, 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 teruś.
Dobra, co bierzemy? Jakieś piwko, nie?
No tutaj za darmo przecież mamy na loży.
Dzień dobry, co dla was będzie? Dobra, to dla mnie będzie jakiś burgerek. Jakie to są burgerki dobre?
Wszystkie dobre, różnice takie tak. Ten jest taką klasyczną wersją burgerka. Tutaj mamy z barbecue, z innym sosem barbecue i z kromkami cebulowymi.
Co bierzesz?
Ten jest z krewetkami.
Wiesz co, to może ten klasyczny niech będzie.
Klasyczny, ja też bardzo lubię. Na medium wysmażony?
Tak. Jest jakaś opcja dzbanka piwa, czy tylko pojedyncze są takie 0,3, 0,5, tak?
Tylko półlitrowe. No i 0,3.
Aha.
To jeden Heineken Zero będzie też. Dla mnie.
Zeróweczka Heineken.
Tak, zeróweczka. Sportowcem jest.
A dla mnie?
Chyba że chciałbyś jakiegoś krawcika, to mamy zerówkę taką IP Forest.
A jest zero? O. O, no to dobra, to to będzie.
Dobra.
I dla mnie będzie też Heinekenik 0,3.
Mały Heineken, dobra?
Dzięki Jaca, piona, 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 piona. Jak Polska strzeli bramkę, to ja biorę tego streama i wypierdalam przez okno, nie?
Fajna tu jest loża.
No ja mam takie krzesło.
<laughs> No jak usiadłeś na miejscu prezesa.
Ale posłuchaj mnie, ja się...
No, ale ogólnie to pokażę to. Tu macie tak.
Bo będą tani, wiesz to...
Tu ekrany.
A ile piwo znowu?
Tu ekran.
Ile żeby to wyszło?
No, dobra. Widzieliście, jak to wygląda.
Dobra, zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy! Zapinamy pasy! Zapinamy pasy, zapinamy pasy!
Ten gimbal dzisiaj umrze. Kamera będzie na mecz czy na was? Na mecz, na mecz. Pewnie, że odpalimy meczyk.
Nie można transmitować meczu?
No oczywiście, że nie można.
Tak jest na TVP1.
No ale byśmy bana dostali, przecież oni mają licencję.
Dobra, ile jest Polaków na tym? Dobra, wstajemy zaraz, ej. Wszyscy z czatu wstajemy, śpiewamy hymn dumnie.
Dobra, dobra. Kto nie wstaje, ma bana.
Dobra, ja już wstaję do hymnu.
Oficjalnie.
Dobra, dawaj, wstajemy, ty.
Czekaj. Tu. To baczność powinna być, a nie?
Polska
<laughs> To na mowca przemoc wzięła, za moc bierzemy, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dawaj, dawaj, dawaj!
To zwycięstwo! To zwycięstwo!
Polska tylko zwycięstwo.
Tak jest. Kto to? Ake, Virgil? Kto to ten Virgil?
Gdzie oni grają?
Ray...
Tutaj to nikogo nie znam.
Vermen? Reiners? Co to są za ludzie?
Xavi przecież w Hiszpanii grał.
Kurwa, dajcie spokój.
Memphis to Grizzly jest.
Bębny ktoś ma.
Proszę państwa, zaczęli.
Ogień, kurwa! Dobrze, cześć! Dawaj. Też piwa.
Ej, bo streama zapomniałeś powiedzieć, że nam Lewandowski ze stadionu streamuje ten mecz.
No tak, tak.
Nie, że z TVP.
Dobra.
Dzięki. Proszę bardzo.
Brawo! Brawo! Brawo, to jest już sukces.
Takie jest piwo kraftowe u pana Roberta. Zobaczymy, taste check.
Już próba zagrania na hak.
Brawo Bednarek! Brawo kolano! Brawo Salamo!
Dobre, takie słodziutkie, chcesz zobaczyć?
Linii obrony, ono musi być dokładne. Czy to Adama Kuksy, czy to piłkarza linii pomocy.
Fajne, nie? Nie czuć, że to jest zero.
Tam jest jakiś owoc.
No, no tak, no.
Gwizdać na nich!
Kurwa, co on robi? Co on kurwa robi?
Jest strzał!
Weszło mi Salamon over pół strzału.
Ja pierdolę.
Do tych sterydów się pojebało.
Odjebało mu,
Widział bliżej.
Dawaj panowie! Dawaj, dawaj kurwa! Ja pierdolę, jak on jest wolny!
Zdjąć go!
Kurwa! 45 tempa gość ma. On z plecakiem kamieni na plecach biega. Spróbujcie. Wykrzyknik set IRL, spróbujcie.
Brawo, teraz gole Salamo.
To było ćwiczone, błagam panie.
Kurwa, 1-0 ładuje.
Tak, 1-0, pewnie.
Wszyscy koledzy we własnym polu karnym.
Kurwa! Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Kurwa! Ja pierdolę! Dobra, później, później.
Nigdzie! Holandia przejedzie!
1-0.
Brawo!
Co ty robisz?
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
A mówiłem, że pierwszy raz. Nie, zacznijmy od tego, że brawo Paulo Sousa, bo on to zaczął.
Ja pierdolę.
Ty słyszysz? Ja mówiłem, że rożny i gol będzie. Brawo.
To się dzieje, kurwa, wychodzimy z tej grupy. Ej, dobra, ja nic nie będę mówił przez 5 minut, bo kurwa już głosu nie mam.
To musi celować się
No ja ciągle tutaj taki 17 minut meczy, a ja już głosu nie mam. Wypierdalać z tym gastą.
Sędzia gra dla nas.
Brawo, panie sędzio!
Sędzia gra dla nas.
Czekaj z tym burgerem. Jak z Vanessą! Kurwa! Z Vanessą trafił.
Weź na mnie kamerę teraz.
Ale jak to nie będzie prawdziwe, ale jak nie będzie prawdziwe w ogóle, to ten kamień
To jest burgera, testuj.
Pokaż gryza.
Jak burgerek? Okej.
Ej, szczerze, naprawdę to.
A ile dałeś za to?
50?
No to. Kolesławik jeszcze jest, coś jest. Wyjazd! Bednarek!
To forma, Bedi. Bednarek, Salamon. Ej, Salamon to jest nowy pazdan.
No.
Dzisiaj była dobra strzykawka.
<laughs>
Prezentacji się komentowało.
To jest mięsa.
Daj mi gryzka. Ty przytareczek.
Ale dobre. A tutaj jakie to było wystąpienie?
Średnie.
Okej. Bardzo dobre mięso.
Bez tego, czym dysponują Holendrzy, jeśli chodzi o walkę w powietrzu.
Powiedz test od razu smaku.
Bartek Salamon, Janek Bednarek i teraz
Ej, jakie zajebiste, ty! Ale smakuje tego jak z maka tak.
Nie no gdzie?
No.
Co ty gadasz?
Ja dzisiaj jadłem, bo złożyłem maka i smakuje jak z maka. Nie słuchajcie, nie sliwa, nie słuchajcie go.
Nie słuchajcie. No, Nikola!
Cięta Szkocka, kurwa.
Kurwa. Cięta Vanessa tak zwana. Ja pierdolę.
Niestety! Ale bo to też to się.
No, ja też mam na jednym kuponie, kurwa. Jest okej. Ja pierdolę, no.
Ale ty, zawsze z rykoszetami.
I kurwa ciętą Vanessę zagrał i strata i gol. Ale my zawsze takie bramki tracimy. Zawsze kurwa jakieś rykoszety. Kurwa Zalewski. Ćwiczył celność podań, strzałów, kurwa i co? Jednak Vanessa chujowa trenerka.
Brawo! Jazda, jazda!
Dawaj, do środka, do środka! Kurwa! Kacperku, co ty zrobiłeś?
Ale nie, wiedział, że nie zdąży.
Nie uczyliście tego w Bolonii, kurwa. Gdzie kurwa? Gdzie? No czyściutko, czyściutko.
Ale tak między nami to nie dziwię się Zalewskiemu.
No.
Na grupie pisałem, sam bym skorzystał.
<laughs> Fajna gra, fajna gierka, fajna gierka.
Odjeżdżaj, odjeżdżaj pasem, kurwa,
Dobrze, dobrze.
Zepciął.
Seba.
Czemu my strony?
Oj, Zielu, tu się chciał zabawić, kurwa, już tutaj dziurka wyszła.
To jest euro,
Probiezinio, bol. Chodź ty, kurwo. Seba Szymański, no. Mourinho go za to wypierdoli. Dawać, dawać, dawać. Ale tutaj piweczka, kurwa! W Legii nie gra 3 lata, jeszcze kurwa ma takie zwyczaje.
Moim zdaniem, ja nie mam nic do czarnoskórych, ale Europa to Europa, tak? Rozumiecie o co chodzi? Dla mnie jak ktoś na przykład, to jest Polakiem taki Depay, na Mistrzostwach Świata mógłby grać, ale na Euro czemu on gra, to nie wiem. Tak, no.
Czyli czarni nie powinni grać na euro, tak?
Tak.
Okej.
Ale jakby były Mistrzostwa Świata, to tak, bo wtedy łączą się te wszystkie nacje i tak to powinno wyglądać.
Dobrze. Okej, okej. Dziękujemy za analizę.
Powinno być, mówię ci szczerze. Skład Francji to ci każdy powie, nie ma nic wspólnego z Europą. Każdy tam ma pochodzenie z innego kraju. No zobacz, to na przykład Dumfries biega z Aruby, znasz taki kraj Aruba?
Czyli jak Griezmann jest z Niemiec chyba, to może grać dla Francji.
Może grać, tak, może grać, bo pochodzi z Europy.
Okej. Dobra.
A Europa to
Świetnie Adam Buksa.
Błażej, dobrze jest?
Ja na tym wylażu nie byłem zajebany.
<laughs> To pokażę kolegę.
Pokaż kolegę, no.
Pokaż Błażeja.
O Błażej.
Kalino.
On nie ogarnął, że Holandia strzeliła bramkę, jak był gol.
Nie wiem kurwa kiedy, ale wyjebałem.
On tu przyszedł pić piwo, nie oglądać mecz.
Dumfries, Depay.
Brawo, Salamon, mówię, to jest drugi faza. To jest drugi faza.
Ej, ale dzisiaj...
Będzie 2-1, jeszcze nie wiem dla kogo, ale będzie 2-1.
To tak.
Błażej.
Ostatnio Zalewskiemu dała dupy, to teraz Zalewski daje dupy.
Dobrze, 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 dawaj, dawaj.
Świder tam poszedł, czemu on nie biegnie?
Dawaj Nikola, kurwa!
Jak Zalewską!
Jak Zalewską! Ej, ej, kurwa!
Żółta!
Żółta kartka! Żółta dla Murzyna!
Nie, i teraz tak! Teraz tak!
Tu każdy bekę ma.
Co powiedział?
Dobra, dawaj ładuj,
Pa, pa, pa!
Będzie.
Ja już stoję się cieszyć.
Kurde.
Jeszcze o drugą powalczy.
I poszanujmy, poszanujmy piłkę.
Ale tu brakuje Piotrowskiego, który zaraz ci załaduje z dystansu.
No.
O, tutaj kurde pokręcił. Jak Wanecką. Ja pierdolę! Pierdolni!
Bo jakiś trash talking tam
Ścigać się z Van Dijkiem.
No i dobrze, jebać to kolano.
Jak boli nóżka, to wypierdalaj.
Krótko zwięźle na temat.
No stoi, zamiast rzucać z auto, to się łapie za tą nogę.
Mamy doping.
O! Czekaj. Jest bębniarz. Aj!
Polska! Polska!
Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni!
Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska!
My normalnie na stadionie jesteśmy.
Polska, Polska, Polska! La, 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 la. Hej Polska, gol!
Hej Polska gol!
Jest trąbka, nawet na trąbce.
Coś z trąbką.
Jesteśmy z wami! Polacy, jesteśmy z wami! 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 Jesteśmy z wami! Polacy, jesteśmy z wami!
Ja pierdolę!
Ej, dobra, nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało.
Nie, nie.
Ale zaraz, za minutę Polacy nic się nie stało, trzeba zrobić.
To na koniec. Ja pierdolę.
Kurwa ma.
Odrobinę, odrobinę, spokojnie.
Bo tu za cicho wszyscy są!
No kurwa!
3, 4. My chcemy gola! Polacy, my chcemy gola! My chcemy gola! Polacy, my chcemy gola! My chcemy gola!
Polacy, my chcemy gola! My chcemy gola! Polacy, my chcemy gola! My chcemy gola! Polacy, my chcemy gola! My chcemy gola! Polacy, my chcemy gola!
Środek.
Nie, jeszcze muszę zapłacić. Widzowie, nie płacimy, wychodzimy stąd, kurwa.
Ja pierdolę.
Się stało!
Stało się, kurwa!
Nie, kurwa! Nie ma tych czapaków, kurwa!
Stało się, kurwa!
Czemu tam czarnuchy grają, kurwa? Nie powinni grać! Kurwa, oni w Afryce powinni grać, a nie kurwa w Europie!
Na Twitchu.
Dobra, to co panowie, lecimy.
Lecimy, no.
No.
Do zobaczenia.
Widzimy się w piątek.
Na następnym meczu tu
W piątek, no.
No zobaczymy w sumie gdzie, zobaczymy gdzie. No. Siema.
Co można powiedzieć, widzowie? No szkoda, nie? Mam nadzieję, że w piątek będziemy się wszyscy cieszyć.
No.
Bo, o, właśnie, teraz powiemy. Bo jak nie ma takiego hałasu, w piątek, jak fajnie pójdzie mecz, wygramy. Lecimy na miasto, drunk stream, lecimy nowy świat, schodki. Robimy człowieku normalnie drunk streama tutaj, nie?
Ja nie będę pił.
No Śliwa nie, bo on tam, znaczy widzieliście dzisiaj, że Śliwa pił, pokazał to bardzo dobrze, tylko niestety tego nie zszatowaliście. Ale było widać, że Śliwa dzisiaj pił, to nie były 0%, to były normalne procenty i chciałem zakomunikować serio, więc że trzymajcie kciuki za Polskę w piątek, bo jak Polska wygra w dobrych, znaczy nawet jak przegra, to tak ale Fajnie, żeby były fajne humory, więc nawet jak przegra, pójdziemy na tego drunk streama, ale wiadomo, wtedy atmosferka będzie gorsza, a jak wygramy, to z szalikami, kurwa, na świecie, burda, Polska, Polska, wiecie, o co chodzi?
No, muszą być dobre humory, muszą być dobre humory. No.
I wtedy będzie zajebiście, nie?